Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to na święta przyjdzie do was Mikołaj i da wam tylko rózgę. Więc jeżeli nie chcecie dostać, znaczy rózgi, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę, bo jeżeli jej nie zostawicie, to dostaniecie rózgę. Na przykład Nosia rok temu nie zostawiła łapki w górę i powiedz, co dostałaś na święta.
Rózgę z wstążką.
No właśnie, więc jeżeli nie chcecie podzielić jej losów, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę. Więc łapka w górę i oglądamy. I jeszcze przed odcinkiem chciałem was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na rgmc.pl.
Ok.
Jest to mój serwer, IP macie przez cały odcinek w prawym górnym rogu. I jest to sieć serwerów, na której znajdziecie takie tryby jak na przykład Survival 1.16.4, czyli największy Survival 1.16 w całej Polsce, tryb Mega Drop, gdzie każdy ma VIPa, czyli są bardzo łatwe klepy, no i ogólnie darmowe itemy, tryb Skyblock, który również jest bardzo, ale to bardzo fajny, tryb PvP, który też jest bardzo fajny, oraz tryb Bed Wars, który startuje już w ten piątek, datę teraz startu macie na ekranie, więc no naprawdę Bed Wars startuje tak naprawdę już lada moment. Więc zapraszam, o, jeszcze jest PvP oczywiście, gdzie są kozackie klepy. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na serwer, IP to rgmc.pl i mam nadzieję, że wbijecie na serwer. I ja wam życzę jeszcze raz miłego oglądania. Jest i pierwsza gildia, jest to gildia w sumie działka gracza Kani, znaczy jest to gildia działka o tagu Kani, ale w sumie jeszcze wam nie przedstawiłem, co my w ogóle robimy. Już wam mówię. Robimy ocenianie działek, ponieważ na survivalach był konkurs na najładniejszą działkę świąteczną i najładniejsza działka świąteczna zgarnia, uwaga, 140 zł Paysafe Carda. Jest to naprawdę oszałamiająca suma. Ja, aby ujrzeć 140 zł Paysafe Carda, muszę pracować około 2,5 roku, a wy mogliście to po prostu zdobyć, budując ładną działkę. Więc teraz oceniamy wasze działki. Pierwsza gildia, tak jak mówiłem, to Kani. Ktoś mi pisze na Discordzie PW, zaraz go zbanuję, poczekaj. I to jest właśnie ta pierwsza gildia, już tego pana, który mi spamił na TeamSpeaku, uciszyłem, dałem mu bana na IP oraz degrada. Był to admin energiczny. Pewnie nie wiedział, że był to jego ostatni dzień jako admin, no ale mógł mi nie spamić. Więc to jest pierwsza gildia, działka. Jak widzicie, na jej terenie jest bardzo dużo drzew. To są chyba małe choinki. A tutaj jest taka choinka w wersji gigant. Jak ci się ona podoba?
Choinka czy ogólnie działka?
Choinka na początku.
No to choinka mi się w sumie nie podoba.
Dlaczego ci się nie podoba? Co ci się w niej nie podoba?
Bo ma strasznie dziwny kształt i bombki są tylko na górze, jeżeli to w ogóle miały być bombki.
No w sumie racja, też to teraz zauważyłem. To jest taka dziwna choinka, taka no...
No dziwna, no nie polecam tej choinki, ja bym takiej choinki nie chciał mieć. A jeżeli chodzi o to, to według mnie to nie jest świąteczne w ogóle, to co tutaj zrobił. Tu o.
No nie, to są jakieś domki.
Tu sobie wybudował, no więc no w sumie tylko choinkę zbudował świąteczną gracz z działki Kani, więc no troszeczkę słabo, troszeczkę słabo. Idziemy teraz do kolejnej. Druga działka to działka o nazwie FDQ i mamy na niej bałwana, który jest dziwny, ma jakieś krzyże w rękach.
Uroczy jest.
Co?
Uroczy jest.
No te krzyże kurde w rękach bardzo są urocze.
Nie, to są patyki.
To są krzyże.
Patyki!
To on jakieś egzorcyzmy ten bałwan przecież robi, co ty mówisz?
<laughs>
To jakieś egzorcyzmy są? Oprócz tego jest też prezent. Prezent, no taki malutki, a oprócz tego nie ma tutaj nic świątecznego, więc no o, kolejny prezent. On tutaj sobie postanowił wygrać, bo zbudował dwa prezenty i chyba chce tym wygrać.
O, to jest piernikowy domek.
Gdzie?
Tutaj.
TP Nosia. A tu piernikowy domek. No, brązowy domek. Nie powiedziałbym, że to jest piernikowy domek, to jest po prostu brązowy domek. Nic specjalnego.
Piernik jest brązowy.
No ale nic specjalnego na tej działce nie ma, idziemy do kolejnej.
No nie ma.
To jest jakaś dziwna. Kolejna działka to działka o nazwie TND. I jeżeli chodzi o tą działkę, to on tu sobie jakieś miasto zrobił. Co to są za konie? Co one mają w nosie?
To jest Rudolf, Renifer.
A, bo nie mieli taki pimpon na nosie, nie?
Rudolf. Czerwono nosy.
A, no to dlatego to. Czyli to są sanie Mikołaja, gdzie jest, to jest jakaś choinka, ale ta choinka nie wygląda jak...
Wygląda jak rakieta.
No, też mi właśnie <laughs> się to skojarzyło. Chłop chyba zamiast eventu na święta myślał, że to jest jakiś event na, nie wiem, na stację kosmiczną. Tu ma lizaka, to jest ładny lizak akurat, czy tam cukierek. No i tutaj ma domki. W sumie, no, na tej działce, szczerze mówiąc, też nie ma nic specjalnego. Sobie zbudował chłopak, no ale czy to jest jakieś takie epickie, kozackie? No nie powiedziałbym, że to jest jakieś epickie, kozackie, więc idziemy do kolejnej działki. I kolejna działka o nazwie XDK. Ona jest już troszeczkę większych rozmiarów. Patrz, no, normalna choinka, cieszysz się?
<laughs> Jak najbardziej.
No właśnie, ma nawet normalny czubek taki gwiazdkowy, więc choinka naprawdę nie jest zła. Oprócz tego mają jakąś kolejny kurde rakietę buduje. Co oni robią? Oni chyba naprawdę chcieli, aby ten event to był jakiś event o stację kosmiczną, najlepsza rakieta. Bo kolejny buduje jakąś wielką rakietę. O patrz, on też ma sanie, ale on ma o wiele większe.
Gdzie?
Tu o.
A tu.
Jak tamten miał dwa renifery, to ten ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem tych reniferów. Tutaj to już jakieś potężne te sanie. Ale tu jest kreatyw, on tu nie pasuje.
No.
Tu ma bacona, to nie pasuje kompletnie, ale ma tutaj też pandy ma. Nie wiem, czy pandy mają coś związanego <laughs> ze świętami.
<laughs>
I ma drogi takie zrobione, takie, nie wiem, czy to są świąteczne drogi, jakie oceniasz? Chyba tak.
No znaczy to są chyba w kolorze świąt.
No możliwe. Tu ma nawet portale w kolorze świąt, aby to ładnie wyglądało. No nawet ładna działka. Ale brzydko jest to, że to jest troszeczkę pomieszane, bo tutaj jest niby święta, a tu chłop buduje jakiegoś bacona i jakiś dom z drewna. To jest według mnie bardzo brzydkie. Jakiegoś mob grindera jeszcze zbudował, jak na serwerze moby się nie respią. To jest bardzo ciekawe, a chłop mob grindera buduje. Więc dziwne, dziwne. No i ogólnie jeżeli chodzi o tą działkę, to mi się tak pół na pół podoba. Ładna działka, ale bardzo brzydko, że są elementy pomieszane. A ty co o niej sądzisz?
Mi się wydaje, że to jest jak na razie najlepsza działka, bo ogólnie widać, że jednak więcej czasu poświęcił tutaj niż na poprzednich.
No racja, to jest tu póki co najlepsza działka. Ale zobaczymy, czy może jeszcze będzie jakaś lepsza. <laughs> Jesteśmy przy kolejnej działce o nazwie SCJ. No i ta działka ma jakąś choinkę wielkości, nie wiem. Jeżeli byśmy to jakoś przekalkulowali na normalne odległości, to była chyba największa choinka na świecie. Co Ninosia sądzisz? To jest...
No jest gigantyczna, wygląda jak piramida.
No to jest zdecydowanie największa choinka na serwerze, jestem pewny, że <laughs> większych nie ma.
<laughs>
Tu są prezenty o wyglądzie flagi Szwecji. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda flaga Szwecji. To jest flaga Danii, to jest flaga Szwecji. Nie wiem, czy to jest specjalnie tak zrobione, ale to tak wygląda. Ty, Nosia, pewnie nie wiedziałaś, bo ty masz jedynkę z geografii, niestety.
Nieprawda.
W szkole, no niestety taka jest prawda. Już wszyscy już wiedzą.
Nieprawda.
Dobra, żartuję.
Nie oszukuj.
No wiem, masz ósemkę w szkole. Patrz, to jest flaga Polski, czyli chłop jest jednak Polakiem, mimo że buduje flagi Szwecji na każdym kroku. A jeżeli chodzi o działkę, to niestety to nie był konkurs na największą piramidę choinkową. Ale fajnie, że się starałeś, my to doceniamy. Bardzo fajna działka, ale niestety pomyliłeś konkursy, mój drogi. Więc idziemy do kolejnej działki. Też tak o niej sądzisz w ogóle?
Tak.
No to idziemy do kolejnej. Działka o nazwie AFCK. Mamy tu, to jest pingwin czy to jest bałwan?
To jest bałwan.
Mi to przypomina trochę pingwina, tobie?
Mi przypomina bałwana, nie wiem, gdzie ty widzisz pingwina.
Pingwiny mają takie nogi. A że patrz na...
Pingwiny mają czarny brzuch, czy tam są czarny i biały brzuch?
A dlaczego ten bałwan ma dynię w nosie i to krzywo?
Bo to jest nosek marchewa.
Od kiedy, kurde, się dynię wsadza do nosa chłopowi?
Nie, marchewę się wsadza, ale...
A czemu ma krzywe oczy?
No to zapytaj się osoby, która budowała, a nie mnie, bo to akurat no nie mogę odpowiedzieć.
Ja się nie... Ty ma jakąś... Nie no, nic z tego nie będzie, za małe. Za małe zdecydowanie. Fajna działka, ale za małe, nie?
Tak.
No to idziemy do kolejnej. Teraz pora na działkę o nazwie Days. Mają oni choinkę, jakiś wieniec i bałwana. I chyba to by było na tyle z tej działki. Czy mają coś w chacie?
Nie, wydaje mi się.
Taka zwykła chata, nie jest ona świąteczna. Dobra. Nic tu za bardzo nie ma. <laughs> Idziemy na kolejną.
Działka o nazwie Soje. Soje, nie wiem, co to są soje. No ale oni mają ładny teren, ponieważ zadbali o to, aby teren był taki mroźny. O, patrz, coś robi. To jest chyba Święty Mikołaj. Sanki Świętego Mikołaja. Sanki Świętego Mikołaja. A, to są sanki Świętego Mikołaja.
A on jest świętym Mikołajem, tak?
No chyba, a patrz, a to są jego konie.
<laughs>
<laughs> On realistycznie zrobił. To plus za pomysł, Tezok, plus za pomysł, bardzo fajny. Tu masz jakieś pierogi, tu masz jakieś te wafelki, znaczy cukierki, ale krzywo zrobione. Tu są jakieś prezenty. Prezent dla Maniusia, prezent dla... Jest tu prezent dla Nołsi. Jest, patrz! Prezent dla Nołsi, prezent dla Overa, ale dopiero 24 grudnia możemy je otworzyć.
O,
Jeszcze ich nie otwieramy, więc zrobił tutaj prezenty.
to późno, bo otworzyłam.
Co tam było?
Puste. <laughs>
<laughs> A oprócz tego zrobiłeś choinkę, naprawdę, no taki fajny pomysł miałeś, a zrobiłeś naprawdę, no kurde, no. Według mnie on dłużej robił ten teren niż, kurde, budowlę nad nim.
Możliwe.
No to jest takie dziwne, no robicie takie tereny, a jedyne co wstawiacie to choinkę i sanie i kilka lizaków, no. To jest bardzo dziwne dla mnie. Dobra, idziemy do kolejnej działki.
Już.
Działka HFSA. Ich działka świąteczna polega na zrobieniu prezentu i choinki i podłogi lodowej, czyli nic specjalnego. Idziemy do kolejnej. Kolejną działką jest działka o nazwie. Jak coś ten nick, to spokojnie, ja tu graczowi po prostu zmieniałem hasło, bo zapomniał hasła, dlatego taki <laughs> dziwny. Wiem, że jest niemiły, ale to nie mój nick, tylko gracza.
Jaki ma nick?
No, wysłałaś mi przecież jego nick.
A.
No. I on ma tylko choinkę z gwiazdą bardzo dziwną. No nie wiem, no co wy za działki budujecie, dziwne troszeczkę. Ale ma tu ładne, patrz. To mi się bardzo podoba.
Gdzie?
Tu.
Nie wiem, gdzie jest.
Ocean.
A.
Takie jezioro ma.
No ma.
Tu ma portal. To jest ładne, ale niestety nie było konkursu na najładniejsze.
To jest jak zamek trochę.
No bo to jest jakiś zamek, ale z choinką.
A.
Zamek z choinką i to tyle. Dobra, to było na tyle tej działki. Zmieniliśmy teraz tryb, zmieniłem teraz tryb na survival. V2, byłem wtedy na V1 i muszę wam powiedzieć, że niestety na V1 nikt nagrody nie wygrywa. Już wam mówię dlaczego, ponieważ to co widzieliście według mnie, wszystkie działki na V1 po prostu żadna z tych działek według mnie nie zasługiwała, ani według Nołsi zresztą też pewnie. Aktualnie z nami nie ma jak coś, ale żadna działka na V1 nie zasługiwała na 50 zł Paysafe Carda, na łącznie 140 zł Paysafe Carda. Musicie przyznać, te działki były robione na odwal i nie wiem, no ja już bym wolał dołożyć ludziom z V2 po prostu to do nagrody. Chociaż nie wiemy w sumie co zrobimy, pewnie w sumie nic nie zrobimy, po prostu nagroda z V1 zostanie anulowana, bo nie było żadnej ładnej działki, wszystkie działki były budowane według mnie w max, nie wiem, 30 minut, żadna nie była tak naprawdę, no to nie było ładne, no sami musicie mi przyznać. To nie jest tak, że my nie chcemy dać wam nagrody, ale nie zbudowaliście Nic ładnego, naprawdę, to było dziwne, ponieważ na V1 gra więcej graczy niż na V2, a V2 bije na łeb i na szyję poziom, bo zobaczycie zaraz naprawdę piękne działki świąteczne i sami sobie porównacie, jaka jest różnica. Więc może teraz od razu działka, która wygrała. Wygrała 50 zł Paysafe Carda. Jest to działka o nazwie ZSRS. I zobaczcie sobie ich działkę i porównajcie to, cofnijcie sobie i porównajcie to sobie z działkami, które oglądaliśmy na V1. Według mnie to nie ma najmniejszego porównania, po prostu jest to całkowicie inny poziom stuprocentowy, nie wiem. No, nie ma podjazdu po prostu, patrzcie na te domki. Kilka domków, wszystko jest tematyczne, wszystko jest na temat świąt, dosłownie wszystko. Tu jest stajnia, te wiecie, Betlejem i w ogóle, tu jest choinka, patrzcie, nawet mają światełka na choince, im się to chciało robić, rozumiecie? Im się chciało robić światełka na choince. Tu mają jakieś bazary, wiecie, że są targi wigilijne, tu mają lodowisko, renifera, prezenty, domki. No naprawdę działka zdecydowanie top 1 dzisiaj. Gratulacje chłopaki, już mówię, kto zajął pierwsze miejsce. Brzoskwinia Land i Kasztan.pl Land budowali działkę w dwie osoby, zbudowali ją w 4 dni z tego co widzę i gratulacje dla was, pokazaliście, że się da, że na survivalu nadal można zbudować ładną działkę i nie uczcie się od nich, ludzie z V1, jak buduje się działki, bo działkami zbudowanymi na odwal nikt nie wygra, aby ktoś wygrał, musicie się niestety postarać, więc no cóż. Gratulacje wygrania 50 zł. I teraz może jeszcze pokażę wam działkę drugą i działką trzecią. Działka, która zajęła drugie miejsce, czyli wygrała 20 zł Paysafe Carda, sponsorowane przez Energicznego. Pierwsze miejsce, czyli 50, sponsorowane przeze mnie, drugie Energiczny, 20 zł Paysafe Carda. Jest to działka Chleb, do której należy Tratin, więc budował to całkowicie sam w 9 dni. No i działka jest naprawdę bardzo ładna, jest to domek. Jest to świąteczny domek, który jest naprawdę kozacki, według mnie piękny jest ten dom, ma tutaj bałwana z lizakiem, no ogólnie jest to bardzo ładny. Ogólnie nie wiem, czy on nie jest ze schematika, więc jeżeli ktoś znajdzie to na schematiku, to zapraszam was bardzo serdecznie, podeślijcie mi linka i wtedy ta osoba po prostu nie otrzyma żadnej rangi, tylko bana za próbę oszustwa w evencie, ale tak ogólnie to jest naprawdę bardzo ładne zbudowane, bardzo ładny domek świąteczny i tym domkiem właśnie pan Tratin zajął drugie miejsce, czyli 20 zł Paysafe Carda. I miejsce trzecie, czyli gildia, znaczy działka Nope, po Godynkach, Hackbroka i Pale Josh. Jest to taka działka, działka również posiadająca domki, ale co prawda nie mają one podjazdu do tego z działki numer 1, ale również są bardzo ładne. Te bejgony chłopaki tutaj nie pasują, abym to w ogóle całkowicie wywalił, to tylko psuje klimat i w ogóle nastrój tego wszystkiego. No ale działka również bardzo ładna, macie choinkę, macie lizaki, macie domki. Naprawdę mi się również podoba i wy wygraliście zestaw kluczy na serwerze i gratulacje właśnie za tą ładną działkę. I to było na tyle. Jeżeli nie oceniłem waszej działki, to pewnie po prostu źle się zapisaliście.
Przyznam, że zapisywało się na Discordzie, na kanale Survival Zapisz. Był Survival V1 Zapisz i Survival V2 Zapisz. Jeżeli zapisaliście się, a mimo to waszej działki nie pokazaliśmy, to znaczy, że po prostu była zbyt brzydka, aby po prostu ją pokazać. Przepraszam bardzo, ale takie są prawda. Jeżeli uważacie na V1, że mieliście fajną działkę, a ja jej nie oceniłem, to napiszcie mi w komentarzu, proszę. Ponieważ no ja naprawdę byłem bardzo zaskoczony, że są takie słabe działki na V1. Może naprawdę ja po prostu pominąłem jakąś bardzo ładną działkę i dlatego jej nie oceniłem i dlatego są takie niskie oceny. A może naprawdę jakaś bardzo ładna działka na tym V1 jest, ale ja jej po prostu nie zauważyłem, a się zapisała. Więc jeżeli tak było, to również napiszcie mi w komentarzu. Co do zwycięzców, to ja was zapraszam na Discorda, do prywatnej wiadomości do mnie. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do zobaczenia już wkrótce, pa pa.